Oba zespoły są już przygotowane. Gwizdek sędziego i zaczynamy. Zepsute podanie, obrońca miał ułatwione zadanie. Próbują uśpić rywala tą nieskończoną serią pod. Czy będzie prowadzenie? Mamy rzut rożny. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Piłka w siatce, a więc jest pierwszy gol. Szybko, doskonale weszli w mecz. Zobaczymy, czy pójdą teraz za ciosem. Dobry atak flanką. Mknie z piłką na bramkę. Zaraz może być remis. Gol! Ależ emocje w tym spotkaniu! Ledwo się rozpoczęło, a już z obu stron padają bramki.
Jak dotąd na nudę nie można narzekać i pewnie dalej tak będzie. Na razie wszystko zaczyna się od początku.
Jest jeden do jednego. Remis. Patryk Lipski. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Zostawili mu miejsce na skrzydle. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał.
Patryk Lipski. Marcin Konczkowski. Ależ ich przechytrzył, znakomita okazja! Tak, proszę państwa, bramka! I obejmują prowadzenie.
Zupełnie inaczej będzie im się teraz grało. Zyskają pewność siebie i spokój. Za to przeciwnej drużynie będzie teraz pod górkę.
Nadal nikt nie może być spokojny. Jest dwa do jednego. Świetny przegląd pola. No, może coś z tego będzie? Jest! Bramka ważna, bo dająca wyrównanie.
Tak to właśnie powinno wyglądać. Wycofanie i strzał. Popatrzmy na tę akcję ponownie.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
Ma szansę na zgranie tej piłki ze skrzydła. Mamy remis, ale wywierają coraz większą presję. Brawo dla liniowego, jest spalony. Może coś z tego będzie. Znakomicie zneutralizował atak przeciwnika. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Mówiąc delikatnie, nie był to najbardziej udany kontratak. Marcin Konczkowski. Dobra akcja skrzydłem, szansa na dośrodkowanie. Stracili piłkę. Atakują wzdłuż bocznej linii. Ciekawe, jak to rozwiąże. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
Prawie udało mu się urwać, ale obrońcy zdołali złapać go na spalonego.
Ma piłkę, co z tego wyniknie? Dobrze, w tempo, będzie szansa. Gol! Bramka, która daje im prowadzenie i tak potrzebny oddech.
Teraz to rywale muszą martwić się o wynik i zaatakować, a to prosta droga do tego, by się odsłonić i zostać boleśnie skarconym.
Trzy do dwóch. Zaczęli. Druga połowa rozpoczęta. Przerwał to obrońca, a będzie wznowienie gry wrzutem z autu. Martin Konczkowski. Z łatwością uwolnił się spod opieki. Teraz stracili piłkę. Dobrze przesuwa się z piłką. Szansa na oddanie strzału. Ależ teraz ważna interwencja. Gdyby nie to, wynik uległby już zmianie. Dobre podanie minęło linię obrony. Jest okazja. A jednak górą bramkarz.
Pewna obrona w piekielnie trudnej sytuacji. Ręce same składają się do oklasków.
Ach, szkoda, strata. No, trener uznał, że pora dać szansę innym. Kapitalnie to zrobił. Chyba będzie gol. Jest! Kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w
Niedługo rozgrzewający się piłkarze zejdą do szatni, a na trybunach coraz więcej widzów. Co zobaczymy w tym meczu? Przekonamy się wkrótce. Serdecznie witamy z legendarnego San Siro w pięknym Mediolanie, gdzie dziś gospodarzem jest A C Milan. Dzisiejsze spotkanie będą mieli przyjemność komentować dla Państwa Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. A przed nami dziś grupowy mecz UEFA Champions League. Emocji z pewnością nie zabraknie. Jacku, przewiduję wyśmienity piłkarski spektakl.
Po postawie w fazie grupowej można rozpoznać prawdziwych profesjonalistów. Na finał pucharu zmobilizuje się każdy, ale żeby do niego dotrzeć, najpierw trzeba umieć wygrywać takie spotkania.
Ależ bliski strzelenia gola! Aj, szkoda, gwizdek sędziego spalony. Obrońca. No, w takich sytuacjach sędzia zazwyczaj wstrzymuje grę i tak właśnie się stało. To już koniec meczu dla tego zawodnika.
Nie wiadomo, czy to jest poważna kontuzja. Na razie wygląda to groźnie.
Kontuzjowany zawodnik musiał zejść z murawy, a mecz zaraz rozpocznie się od rzutu sędziowskiego. Nainggolan. Hakimi. Ależ go tam dostrzegł. Ma teraz trochę miejsca. Memphis Depay. A znakomicie wypiąstkował teraz piłkę w pole. Z rzutu rożnego w pole karne. Obronił tę główkę bez większego. Jeżdżają tutaj na ścięcie. Już nieraz pokazali, że potrafią grać jak równy z równym, nawet z mocnymi rywalami.
Grają zdecydowanie powyżej oczekiwań, a może nawet umiejętności. Potrafią się skutecznie bronić i są groźni w ataku.
Forsell! Szkoda, lepszej sytuacji już dzisiaj może nie mieć. Zmarnowana okazja.
Tak, najpierw dostał piękny prezent, a potem oddał go bramkarzowi i piłka w jego rękach.
Dowiaduję się, że padł gol na Red Bull Arena.
Mamy pierwszą bramkę dla The Citizens. Obecny wynik brzmi jeden do zera. Za nami dwadzieścia minut spotkania.
Vi ricordiamo che una corretta alimentazione e attività fisica sono fondamentali per uno stile di vita sano.
Piękne dzięki za meldunek. Alderweireld. Inter traci teraz piłkę. Już blisko pola karnego. I stracili piłkę. Memphis Depay. No, mogą teraz skarcić rywali. Ładna akcja skrzydłem i szansa na dośrodkowanie. Zbiega teraz w pole karne. Fantastyczna atmosfera na trybunach. Jednak jest coś w tej specyfice. Dobrze się pokazał. No, groźnie, pachnie bramką. Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wyjaśniła sytuację. Przechwycili przeciwnicy. Co teraz zrobi? Czy będzie prowadzenie? No i po szansie obrońcy wybijają piłkę. Piłka z rzutu rożnego leci w pole karne. Znakomita sytuacja! Pewna interwencja bramkarza.